Pojawią się w końcu, czy nie? Halo? Czy ja czegoś nie zrobiłem jeszcze? Dobra, są. Znaczy najpierw jeden. I to taki dość słaby. No. Weź mi z tą tarczą, typie. Czapę dostał. Halo? Czemu się blokuje kamera? Ojejku, tu jest już ściana niewidzialna. <laughs> Okej. Dobra, dobrze wiedzieć, że tu jest niewidzialna ściana. Boże, Rogier! To jest winny gnoju. Okej. I teraz dopiero będzie finalna walka, więc teraz się napiję. O, walnę bufa. Dobra. Komet Azur, serio? Dobra, jako że ty strzelasz, to chyba ciebie chcę zabić pierwszego. Dobra. Teraz ty. U. Halo, pro... Ała, ała. Czy te czaszki mogłyby się odpierdolić? Przestań rolować. Muszę czekać, aż on zacznie coś kasować. Albo atakować. Okej, nie podleczysz się, gnoju. Teraz największy grubas. Fuck. Przestań z tymi czaszkami, gościu, typie. Stop! Stop!
Uff. Nie! Jakie on ma wkurzające czary. Jesteś takim pieprzonym grubasem, a nie mogę cię w ogóle trafić. Chyba się nie mylę, mówiąc, że pierwszy raz w życiu zginąłem, zginąłem na tej walce. Tak coś mi się wydaje. No nic. Ważne, że, że poprzytulałem jakąś dziunię. Znaczy mi się Fia zawsze kojarzyła z taką starą babą, ale to może przez to, przez te ubrania, jakie nosi. Chociaż nie wiem, może niektórzy gustują w starych babach, więc... <laughs> Ja, ja nie oceniam. Dobra, dawaj mi tego pana. Teraz jest inny gościu. Bez kitu. No, zaatakuj. Uj! To był zły pomysł. Uuu. Nienawidzę. Nienawidzę grając... To jest ta sama sytuacja, to była Dark Souls trzy. Champion Gravetender, czy tam Gravetender Champion i Spear of the Church to byli najtrudniejsi bossowie w grze na Bowrunie. Tylko dlatego, że oni każdy jebany atak rolują. Każdy kurwa jeden. Eee. Co ja mogę z nimi innego zrobić? No, no nic kurwa nie mogę zrobić. Mogę liczyć tylko na to, że dostanę łatwiejszy R N G. Bo poprzedni kolesie byli łatwiejsi. Bo tutaj te, ta obstawa tego Lionela, Lionel jest zawsze, ale jego obstawa się randomizuje generalnie. Na pięści. Nie mogę na pięści. To jest nielegalne. To, to jest run nauki. Boże, reklama się włączyła. A znowu pan z meduzą. Uuu. Okej. I co, będzie znowu Rogier, czy nie będzie Rogier? Nie jest Rogier.
U. U. O. Przestań spamować. Okej. Jaka będzie obstawa tym razem? Kto powiedział, że musi być legal? <clears throat> Ja. <clears throat> Boże, moje gardło. Jakiś typ z tarczą, który czaruje, okej. Okay. Nienawidzę tych czaszek! Nienawidzę Lionela. Jak on tym kombem wpierdoli, przecież on zabiera mi całe H P. Mate. Unfunny, unfunny. Czego on próbuje użyć? Ty czarowniku, zaczaruj mnie w końcu. No kurwysyn. No teraz, kurwa, panie. Kiedy ja cię nie targetuję nawet. Czaruj. Czachy, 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 czachy. Wypierdalać. No nie, wypierdalaj z tymi czachami. Uuu, czapa, dobrze, dobrze. Dobra, co się z tym kolesiem dzieje? Czaruj. Ała, okej, nie dostałem mocno. Kurwysyn, no. <laughs> Ła. Dobra, jeden. I tak mnie Lionel dobije, znając życie. Mógłbyś nie być takim pieprzonym rakiem? Boże, kurwa. No tak. Mówiąc, żebyś nie był rakiem, nie miałem na myśli zrób coś jeszcze głupszego.
Jak ja nawet nie mogę go trafić, kiedy on jest dosłownie po kaście spela. Kurwa. Wow! Eee. Dzień dobry, czy zamawiał pan, kurwa, nowotwór w pigułce? Zapraszamy na arenę do walki z Lionelem. O, dobrze. Ja nie chcę, ja mógłbym te czachy rolować zamiast od nich uciekać, ale to jest bezpieczniejsze. Wolę tu uciekać od nich jeszcze przez dziesięć minut, niż dać się zabić jak ziemniak i znowu walczyć od początku dwadzieścia minut. O, jest w połowie H P już. Ta walka będzie trwała z trzy godziny, dokładnie. A wyobraź sobie, jakbym walczył z nim pięściami. To by było jeszcze gorsze. Dlatego bossy, które mają A I, które mają symulować P V P, to jest kurwa rak na, na tych, na bowrunach. W zasadzie chyba podobny problem mają casterzy, jak grają spelami. Jezu. Bo większość speli też jest po prostu traktowanych jako ataki dystansowe, więc... Okej, powinienem był strzelić w tym momencie, kiedy on czaszki... Tak, więcej czaszek.
<laughs> Ja jestem za tym, żeby N P C-om też się kiedyś mana może kończyła. Taki szalony pomysł, że jakby oni też mieli ograniczoną manę. Wcale bym się nie obraził, że no hej, wyjebałem się z całej many, to teraz będę walczyć jak normalny człowiek. Jeszcze jeden atak i jest po nim. Aż się napiję na maksa. To nie miało sensu, bo mnie trafiły czachy. Kończona mana, może jeszcze frytki do tego. Ja pierdolę, jaki rak. Kto to wymyślił? Dobra. Jest sobie Fia. Czekaj, wydajmy ten hajs, żeby z tymi pienio- pie- pieniędzmi nie latać. Eee, trzy, pięć, brakuje mi ile? Dwa, dziewięć tysięcy do levela. To jest chyba siedem tysięcy pięćset warte? sześć tysięcy dwieście. Okej, to jest za dużo aż. Idziemy się przytulać do babci, tak jest. Dokładnie. Hej babo, ojej, to tutaj. Chcę, by mnie obejmowano.
An ice.
Przytul mnie, bo po tej walce to po prostu... Oh. Ale chyba do końca gry mnie już nie, nie ten. Czy lis tu cały czas siedzi? Nie, lis, lis, lis przez chwilę yy, awkował.
Godwin, but there is an I must before.
Dobra, obstawiamy zakłady. Za którym razem zabiję Fortissaxa. Okej. Błogosławieństwo lśniącego Baldachimu.
Amen.
Okej. Czyli pogadane. Teraz się... Mogę od razu tepnąć? Póki jeszcze wstaję? Mogę chyba, tak? Dobra. Ona tu ciągle siedzi. A teraz z nią pogadam jeszcze raz. Pozwól się objąć. Okej. I jeszcze raz teleport. I baba śpi. Tudzież umiera. Jak, to, jak ktokolwiek chce na to patrzeć. Okej, już mogę iść do Fortissaxa. O, najpierw za to jednak użyjmy tego baldachimu, bo nie chcę mieć tego debuffa na sobie podczas walki. Usiądźmy. Czy ten debuff się zresetuje teraz? Nie, ciągle mam mniej H P. Ale za to więcej zregustujesz w kobietach w kwiecie wieku właśnie. How old is Fia? Elden Ring. Ile Fia ma lat? Czy ktoś coś wie o tym? Bla, bla, bla. Czy są już jakieś fanowskie teorie? Gdzieś kiedyś było ten lore, o. E, rasa nieznana. Mm. Gdzieś kiedyś e, krążył ten, krążył screen postaci z Round Table Hold właśnie. Bez czapek. E, czekaj. E, B, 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 Elden Ring N P Cs. Unmasked, o. To nawet był filmik. Ja widziałem screeny akurat chyba.
O. Gideon Ofnir. Wygląda tak. Ware wygląda tak. Fia, o. Jest Fia. Nie, to jest młoda dziewczyna, panie, i to blondyna. Czyli e, mit rozbity, Fia to jest młoda dziewczyna, blondyna. To jest D. Gównojad, ale on ma straszny ryj. Nie dziwię się, że gówno zżera. Rogier, okej. Okay. Luwis, kurde. <laughs> Śmieszne. Tanit. Właśnie, jeszcze nie byłem w tym. To jest to? Witch Hunter Jeren. Nefeli Lu. Roderika. No, Roderika twarz znamy chyba, bo ona tylko kaptur ma. Shabriri, kurde, jakie ma włosy na mordzie. Brat Korchyn, Dialos i Ensha. Ensha jest zielony, what the fuck. Dobra. Czas na Fortisaxa. Tylko przypadkiem, żeby się żadna reklama nie włączyła. Nie, panie, reklamy dopiero za dwadzieścia minut. <laughs> Gustujesz w nastoletnich czarownicach. Wszystko powyżej piętnastki jest legalne. Dobra, Fortisax. <clears throat> Zobaczymy, jak to pójdzie. To jest... On jest jako... To nie jest... Ja kliknąłem teleport zamiast kurwa kliknąć Fię. Oh, <laughs> jeszcze raz. Miałem kliknąć Fię, a nie, a nie teleport. Fortisax jest smokiem. Dotąd moje strzały całkiem nieźle sobie ze smokami radziły. Zamiast krwawych załóżmy te, które zarażają hifem. I spróbujemy go na dzień dobry ten. Na dzień dobry zarazić e, trucizną, żeby ten damage sobie tikował powolutku. To chyba nawet żadnej filmówki nie ma, nie? Na początek. Za... Mm. O, dobra. Po klacie go napieprzaj. Dobra. On padnie za pierwszym razem.
To było za łatwe. To było za łatwe. E, dlaczego zarażam smoki hifem? Żeby szybciej umierały. <laughs> Zawiodłem się. Ja też. Ja jestem zawiedziony tym. Według mnie Fortissax jest za słaby. Po prostu jest za słaby. Żeby dojść do Fortissaxa, musimy pokonać dwa gargulce, Astela i chyba tyle mniej więcej. Więc masę, masę bossów, które są dużo trudniejsze od tego. Jeszcze jak miałem cztery rany <clears throat> dotąd, jeden zwykły, drugi na S L jeden, trzeci zwykły, czwarty ten. Za każdym razem Fortissax był łatwy. <clears throat> Boże, już mi głos wysiada. Dlatego streamuję tylko po cztery godziny dziennie, bo bym nie, nie wyrobił z gardłem. E, no nic, no. Szkoda. Ja żałuję trochę, że jest taki słaby. To be honest. No ale dobra, kolejna, kolejny boss z wizerunkiem padł. Kolejny wizerunek chyba, który zjem, bo nie mam co, co z jego wizerunkiem robić raczej. Ale zobaczymy w razie czego, żeby nie zmarnować. Moc z wizerunku. E, z przodka nie ma nic, co by mi do tego buildu pasowało. Tutaj też nie. I tu również. Dobra, zjemy. Zobaczymy, ile mi run wyjdzie. Jak zjem trochę dusz. Ja nie tutaj. <clears throat> Żeby wbić trochę leveli. Sprzedaj. Pyk, pyk, pyk. Na razie tylko te trzy sprzedamy. Zobaczymy, ile będzie to leveli. Najwyżej jak mi zostanie trochę run, to po prostu z tych mniejszych run coś dobijemy. Ile brakuje? dwadzieścia trzy tysiące. Dobra. Coś tam sprzedamy. dwadzieścia trzy tysiące. To jest warte ile? sześćdziesiąt. Sprzedajmy wszystko. Wbiję dwa levele. Czy nie? Mnie teraz level kosztuje trzydzieści dziewięć tysięcy. Nawet na drugi nie wystarczy, tak? Nie, trzydzieści sześć tysięcy, ale to i tak nie wystarczy. Brakuje mi ile? Dwóch stów. Come on. Zjemy jedno takie, powinno wystarczyć. Level osiemdziesiąt. Dobrze. Fortissax padł. No to idziemy wziąć ślub z Ranni. Hehe. I zabić smoka kolejnego. Którego nie muszę zabijać, ale chcę. Simp. Ja nie jestem simpem Ranni. Ja zawsze się... Tu Jamedy czasem bywa. Jeden z, z widzów. Ja się z nim zawsze kłóciłem, że Ranni jest średnia. Ja zawsze wolałem... Ee, nie mogę go H I F-em zarazić? Halo, H I F? Okej, ma H I F-a. Że ja wolę... Ee, czy on będzie żygał? Będzie żygał! Uuu, w złą stronę poleciałem.
Nie żygoj! O fuck! On używa tego? Ten smok ma więcej H P niż Fortissax. Czy w ogóle Fortissax mnie chociaż raz trafił? Chyba trafił. O! Ranimid, główny żerca top. <laughs> Nie, ja zawsze mówiłem, że ten, że, że, że jak dla mnie najlepsza jest ee, Melina. Ale to dlatego, że ja po prostu mam słabość do rudych dziewczyn. Okej, teraz będę wiedział, że jak on tak robi, to trzeba spierdalać. Bo nie myślałem, jak te kulki zaczęły lecieć w boki, stwierdziłem, okej, polecą w boki, ale nie myślałem, że one nagle w pewnym momencie się zbliżą do siebie i zrobią mi na mordę combo. Dobra, H I V na dzień dobry. Jest H I V? Nie ma H I V-a jeszcze, come on. Dalej, nie, jest H I V, dobra. O, to są te kulki. Fucking hell. Jak to omijać? Tak, ten smok jest ewidentnie dużo bardziej... Przecież to rolnąłem, come on. O nie w tą stronę, ale zjebałem. Całkowicie... Co ja robię? Ja nigdy w ten sposób nie walczę ze smokami. Nie wiem, czemu ja tak robię. Halo? Czemu znikasz? Come on. Mam nadzieję, że się nie będziesz leczyć przypadkiem. Typie. E. O nie. Okej, ominąłem. I znowu poleciałem w prawo. Paweł, masz lecieć w lewo, jak on to robi. Czemu, czemu ja tego nie pamiętam?
Okej. Kulki. Jak się to omija? Do przodu? Też nie. Okej, nie mam... Staminy nie mam, okej, myślałem, że many. Ojej, ojej. Nie wiem, jak to mnie nie trafiło. Jojo, o, proszę, dzień dobry. Dlaczego lubisz melinę? <clears throat> Bo w melinach można pić dużo alkoholu. <laughs> Dobra. Tu są już chyba tylko te, te odłamki gwiazd, które manę regenerują. Wątpię, że będę ich używać, ale mogę podnieść, bo, bo czemu nie? Because why, why not? Tam jeszcze też jakiś jest? I chyba nie, olać. Nie chce mi się tam nic szukać. No właśnie, szkoda, że ten miecz od Ranni dostaje się tak późno, bo w zasadzie to jest już taki mid-game tutaj, nie? Nawet bym powiedział, że late mid-game, jak tu się przychodzi. E, bo ja bym bardzo chciał zrobić sobie kiedyś build pod inteligencję, ale właśnie z tym jej mieczem. Bo ten miecz jest bardzo ładny i ma bardzo fajne efekty, których ja nie pokażę, bo nie mam inteligencji, żeby go użyć tak, jak się powinno go użyć. Ale no. Ja nienawidzę zaczynać buildów, z którymi, do których bronie są bardzo późno w grze. Bo mam takie zawsze wrażenie, że no dobra, no przeszedłem pół gry albo trzy czwarte gry tylko po to, żeby tą broń zdobyć i używać jej przez jedną czwartą gry. To jest takie... Eh. Jojo. Dobra, bierzemy, bierzemy ślub z Ranni. To jest creepy as fuck. trzynaście punktów, e, tysięcy punktów to dużo? Chyba nie. Chyba nie. Za trzynaście koła co kupisz? Pompki. Dzisiaj ten ocet trzy godziny temu kazał mi pompować. dziesięć pompek.
I cyk, ohajtany. Zbierasz na golenie głowy. Halo, give me my sword. Wielki miecz ciemnego księżyca. Naprawdę, bardzo mi się ten miecz podoba. Teraz nie pokażę, jakiego on buffa robi, ale on później, jak się ciężkimi atakami atakuje, to on strzela po prostu. Tak jak to było w innych Soulsach wcześniej. No i to jest skalowanie D D, siła zręczność, ale głównie int jednak, nie? I to jest wielki miecz. Dobra, wyłączamy go. To nie jest ten run, gdzie go używam. Tyle. Ranni questline zrobione. Ile mamy? pięć minut. Zaraz się w ogóle e, reklama zacznie. Orr, ile tu zostało? Dwie minuty, kurde. Dobra. W tym, że tak powiem, starym kontynencie, czy mamy już wszystko odhaczone? Oprócz Rykarda oczywiście. Do Rykarda pójdziemy pod koniec gry prawdopodobnie, bo to będzie jeden z najtrudniejszych bossów na tym buildzie. Więc chyba następnym razem, czyli w piątek dopiero o osiemnastej, zaczniemy od zabijania Morgota. Ma... Margita? Mor Morgota, Morgota. A teraz mogę jeszcze pieniążki wydać. Cyk, cyk, cyk. osiemdziesiąty trzeci level. Powoli, powoli to się expi. Fajnie, że się udało ten, ten łuk dzisiaj zrobić czarny, bo on jest naprawdę dobry.